Cześć. Dzisiejszy filmik też będzie z takiego jednodniowego wypadu, parogodzinnego. Do tego plany miałem inne, dlatego idę pobiegać po lasach. Tutaj jeszcze nie chodziłem. Teraz jestem w lasach państwowych, więc nie ma możliwości rozpalenia ognia. Szczerze mówiąc, nawet nie zamierzam tego robić. Mam ze sobą kuchenkę gazową. Mam też tą małą składaną. Na koniec, że tak powiem, e, pójdę do takiej altanki, w której już byłem raz. Wsiądę. Dzisiaj taki mam plan, żeby usmażyć kiełbasę. Nie będę tego robił na tym palenisku, który tam jest, bo z tego co się orientowałem, na to też trzeba mieć pozwolenie od koła łowieckiego. Dlatego usmażę sobie na, na patelni, na kuchence, bezpiecznie. Za to raczej się chyba nikt nie czepnie. Na razie idę główną ścieżką, za chwilę wejdę gdzieś w las. Ale by tu kory brzozy nazbierał. Chcę pochodzić, odpocząć, że tak powiem, zrelaksować się. Jutro z powrotem do pracy, więc przyda się taki spokojny spacer, żeby polatać, trochę pochodzić po lesie. No sobie wybrałem ścieżkę, niech to gęś. Drzewka poprzewracane, tam w pół złamane. O. Tam jak fajnie wygięta brzoza jest. Nie jest pęknięta. Co jest najlepsze. Tu jest zgięta. Ale jak śmiesznie rośnie. Jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Zobaczcie. Tutaj mam trzy następne. Jedna. Tu jest, tylko te są młode. Druga. I tu jest trzecia.
O, trochę dziwnie to wygląda, no ale tam w ogóle świerk, tak, znaczy świerk czy sosna. Następny jakiś iglak rośnie też tak wygięty. Co najlepsze jest to, że to nie jest połamane w ogóle. Naprawdę można spotkać drzewa w różnym kształcie w tym lesie. Tutaj następne jest delikatną eskę zrobione. Nie wiem, czy to będzie widać. Chyba nie. Może teraz, o. A swoją drogą zastanawiałem się wcześniej już, jak to by było zgubić się w lesie. Teoretycznie mówią, że w polskich lasach y, można się zgubić, ale maks po dwóch dniach człowiek wyjdzie. A zawsze każdy radzi, żeby znaleźć jakąś drogę i iść tą drogą. Słupki graniczne, które są, żeby w tą stronę podążać. No i powiem wam szczerze, że kiedyś chyba zrobię tak. Raczej może nie sam. Staram się namówić kogoś, żeby e, zrobił ze mną taki eksperyment, to można tak nazwać, że jechać w ogóle w nieznane miejsce, obrać sobie jakiś punkt, no i jechać, jakiś większy las, nie las, coś takiego. W ogóle, że tak powiem, w nieznanym środowisku, wieczorem, gdzie, bo zawsze wieczorem najłatwiej stracić orientację, więc wieczorem oczywiście zabrać tam ze sobą jakieś, jakiś prowiant, namioty, hamaki, cokolwiek i wtedy spróbować rano dotrzeć do samochodu, a normalnie, a normalnie wejść w las, chodzić trochę w kółko, żeby nie było. Tylko wiadomo, no, takie wieczorne spacery bywają niebezpieczne. Nie polecam tego nikomu. Ale sam z czystej ciekawości bym tego spróbował. A, chyba wiem, gdzie jestem.
Dobra, idę w prawo. Właśnie o tym mówiłem. Szedłem, przeszedłem przez z jednej, z jednej strony wszedłem jedną drogą. Teraz na dobrą sprawę znalazłem jakąś główną drogę. Trudno, idę nią. Zobaczę, czy dojdę do miejsca, z którego wystartowałem. No ale tak swoją drogą taki eksperyment w lesie, muszę namówić znajomego, chociaż jednego, żeby się zgodził na to, żeby pojechał ze mną. Może być ciekawie. Wiadomo, że najłatwiej sobie jest zapisać pozycję, z której startujemy, albo gdzie mamy auto, bo jak to będą lasy takie hektarowo-objętościowe, no to wtedy będzie, szczerze mówiąc, obejść go dookoła to naprawdę ze dwa dni by nam zeszło. Albo i trzy. Bym chciał to zrobić w piątek, jakiś piątek po pracy i wtedy sobota, ewentualnie jak już by się nie udało w sobotę, to wtedy w niedzielę by doszedł do samochodu. <laughs> Różnie bywa. Musiałem się ubrać. Psuje się pogoda. Najpierw się rozebrałem, bo było gorąco. Przygrzałem się, teraz musiałem się ubrać. Korzystając z okazji, że pada deszcz, jeszcze jak widać, pogoda mnie, tak powiem, trochę przegoniła. Mam kuchenkę, wyciągnę kuchenkę, ugotuję wodę, napiję się czegoś ciepłego i zjem coś. Najwyższa pora. Od znajomego, który przyjechał dzisiaj. Nie, nie nagrywałem tego, nie chciał. E, mam tylko zdjęcia. Pokazał mi A, to całkiem za chwilę do tego wrócę. Pokazał mi, a tu mój polar, że tak powiem, miejsce, cmentarz, gdzie byli chowani niemieccy i rosyjscy żołnierze z pierwszej wojny światowej. To jest tu niedaleko. Następnym razem, bo jeszcze może dzisiaj, jak przestanie padać, trochę pogoda będzie lepiej sprzyjała, może pójdę, nagram to miejsce. A jak nie dzisiaj, to będzie przynajmniej materiał na następną wyprawę może. Czemu nie? Może zanim, zanim, zanim zacznę smażyć kiełbasę, zamówiłem sobie nie na Ali, ale na Wish, z Wisha chyba. E, to jest koc, takie prowizoryczne schronienie, śpiwór z folii. Teoretycznie to jest folia N R C, do którego, do której się wchodzi w całości. Nie rozkładałem tego, nie, nie wyjmowałem, nie próbowałem, bo nie wiem, czy uda mi się to złożyć. To jest czerwone, takie pod pomarańcz podchodzące. E, wyjmę może tak chociaż kawałek, ale nie wiem, jak jest w środku. A nie chcę rozkładać, bo raczej nie uda mi się tego tak złożyć. A w środku jest srebrne. Ale mimo wszystko, jak już będę jeździł na nocki, to raczej będę zabierał to ze sobą. Nie waży dużo, mało miejsca zajmuje, w kieszonkę, w plecak wrzucę.
Ała! Pogoda mnie, że tak powiem, nie rozpieszcza. Ale może jeszcze uda mi się pokazać Wam jedną rzecz. Może podjadę autem tam. Pokażę Wam ten cmentarz, na którym byłem. O, to jest dobry pomysł. Jedziemy na cmentarz. Jestem bez plecaka, to dlatego, że zostawiłem plecak w aucie. Chcę Wam pokazać cmentarz, który jest tutaj w lesie. Jest to cmentarz żołnierzy poległych w pierwszej wojnie światowej. Nie wiem, czy ktoś się interesuje czymś takim. Ja nie wiedziałem o tym, że to w ogóle jest, dlatego e, powiedział mi o tym znajomy, który mi pokazał to miejsce. No i w sumie jestem. Tu spoczywają żołnierze polegli w pierwszej wojnie światowej. Tu jest dokładnie opis. Nie czytałem tego. Po tej stronie teraz, gdzie ja jestem, to są groby niemieckich żołnierzy. Po drugiej stronie są groby rosyjskich żołnierzy. A najlepsze jest to, że po jednej i po drugiej stronie walczyli Polacy. Nawet o tym samym nazwisku, co prawda. Walczyli przeciwko sobie. Więc jak widać, Polacy walczyli i po stronie niemieckiej, i po stronie rosyjskiej. Pytanie, czy byli tego zmuszeni, czy chcieli, czy po prostu wpadli do niewoli, musieli iść walczyć. Znając życie, pewnie ile głów, tyle teorii będzie, ale ciężko stwierdzić, ciężko powiedzieć.
Jeszcze tak pokrótce tylko, korzystając, korzystając z okazji, że jestem w lesie i od dłuższego czasu no, sam zastanawiałem się, jak się zabezpieczyć przed kleszczami. I ja to zrobiłem w jeden sposób, mianowicie zaimpregnowałem sobie ciuchy permetryną. Wiem, że to jest środek, że tak powiem, chemiczny, że to jest chemia i tak dalej i że to nie działa dobrze na koty, a właściwie szkodzi kotom. Dlatego jeżeli chodzi o koty, a sam kota w domu mam, jakby ktoś bał się, wiem, że też, że ludzie nie robią tego z tego względu, że ma kota w domu, nie kupują permetryny, nie impregnują w ten sposób ubrań. Można to zrobić, nie przeszkadza. Ja na przykład wyniosłem ciuchy do garażu, tam rozrobiłem cały ten roztwór z wodą, ten proszek z wodą. Z tym, że ja rozrabiałem na pięć litrów. Jak kupiłem roztwór, znaczy proszek do rozrabiania samemu, tam było stężenie dwadzieścia pięć procent chyba permetryny. Tam było napisane na instrukcji, żeby rozrabiać roztwór zero przecinek pięć procent, to jest chyba w dziesięciu litrach wody, jednoprocentowy to jest chyba w pięciu litrach wody. Powiesiłem na wieszakach normalnie w garażu ubrania, do tego, do tego opryskałem je całe, dosłownie tak, żeby były mokre, opryskałem cały raz, włącznie z koszulką, z bluzą, ze spodniami. One wyschły. Powtórzyłem, powtórzyłem to działanie drugi raz. No i na chwilę obecną cieszę się, że tak powiem, spacerami bez kleszczy. Także mimo tego, jak ktoś ma koty w domu, to ten sposób mi się sprawdził. Kot ze mną miał styczność później, nic mu nie jest, a kleszcze, jak to kleszcze, ich problem, padają martwe, no bo to jest, jakby nie było, środek biobójczy, on nie odstrasza kleszczy, nie odstrasza Jakichś tam owadów, ale to jest niestety je zabija. Niestety albo stety, no dla, dla nas ludzi, którzy chodzą po lasach, no to jest akurat coś, coś dobrego, że tak powiem, no bo na dobrą sprawę wiadomo, że chodzi o, to, o nasze bezpieczeństwo, a kleszcze, jak to kleszcze potrafią przenosić różne cholerstwa, różne choroby, a najgorszą z nich jest właśnie bolerioza. Polecam permetrynę, aczkolwiek no nie radzę stosować, nie proponuję tego stosować bezpośrednio właśnie przy kotach. Na psy to nie działa podobno, ale, ale na koty tak. Zresztą chyba nawet są, e, są środki z permetryną do opryskiwania psów. Także na psy, psom to nic nie robi, no ale koty niestety nie mogą mieć z tym styczności. A jak ktoś ma kota, no to proponuję zrobić tak jak ja, czyli wynieść rzeczy do garażu, do piwnicy, no gdziekolwiek, tak gdzie, tam gdzie kot nie wchodzi. Spryskać, poczekać aż wyschnie, poprawić i można się cieszyć długimi spacerami. Nie trzeba tego powtarzać co tydzień, tylko to no, trzyma kilka tygodni. Tak samo działa po praniu, aczkolwiek ja po praniu dla swojego, że tak powiem, spokoju poprawię, poprawię ten oprysk. A na razie co? To tyle. Trzymajcie się i widzimy się na następnych filmikach. Cześć!